Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii MrOmen z Gościem. Moim dzisiejszym gościem jest osoba, o którą część z Was prosiła, jeden z chyba najlepszych graczy na serwerze europejskim w World of Tanks. Miło mi dzisiaj powitać Dyaebla. Cześć.
Dzień dobry.
Słuchajcie, tak tytułem wstępu, bo zrobiłem taki mały research, jak to się mówi, popatrzyłem sobie, jak kolega Dyaebl stoi, jeśli chodzi o swoje osiągnięcia. Według, z tego co pamiętam, WotLapsa jesteś chyba piąty pod względem WN8 na serwerze europejskim, a według oficjalnego rankingu Wargaming jesteś z kolei pierwszym graczem w Europie. Czy mam rację, czy coś tutaj pomyliłem?
Coś mniej więcej takiego. Nie sprawdzam tego specjalnie.
Dobrze, to wiesz co, powiedz mi proszę, zanim może zaczniemy, bo to pytanie mnie się nasunęło od razu. Jak ty się w ogóle czujesz z faktem, że jesteś tak dobrym graczem? Ale to nie chodzi mi o to, czy jesteś dumny z tego, tylko czy jak grasz sobie w tę grę, no bo to w końcu mimo wszystko jest po prostu gra, czyli rozrywka, to ty wyjeżdżasz do bitwy myśląc sobie, jestem super graczem, muszę raz im udowodnić, co ja potrafię, czy może bardziej po prostu wyjeżdżasz na luzie i grasz tylko swoje, a to wszystko przychodzi samo?
Wiesz co, nie spinam się jakoś, bo się wcale nie czuję, jakbym był jakiś najlepszy czy coś w tym stylu, nie? Ale staram się, wiesz, zawsze coś tam zagrać, nie? I nie paść od razu czy coś w tym stylu, nie? Staram się grać swoje i tyle, no.
Znaczy, bo powiem ci, że też to, co podziwiam, bo na przykład to, o czym mówiłem, że na WotLapsie jesteś piąty, ale to jest tak, że no tych bitew masz naprawdę, teraz widzicie, bo odpaliłem bitwę ponad 43 tysiące. Inni, którzy tam są przed tobą, to są albo konta, które powiedzmy nastukały 5, 6, może 8 tysięcy bitew i po prostu przestały grać, a ty grasz już od dłuższego czasu i wciąż trzymasz no niesamowicie wysoką formę. I to jest dla mnie zastanawiające, że możesz przez tak długi czas być wciąż tak samo albo wręcz jeszcze lepszy. I w tak naprawdę w czym tkwi sekret?
Nie wiem, no powiem ci szczerze, że nie wiem, no. Staram się analizować to, co się dzieje na mapie i wiesz, mam też już sporą dosyć wiedzę o tej grze i wykorzystuję to jakoś, no. A że bitew mam tak dużo, no bo to jest moje pierwsze i jedyne konto w tej grze. A nie zakładałem jakiegoś nowego konta po to, żeby mieć...
A jak zaczynałeś grać, to było już tak od razu dobrze, jakoś uczyłeś się wcześniej, czy po prostu pierwsza bitwa i już ci dobrze szło?
Wiesz co, wiesz jak wyglądały moje pierwsze bitwy, to jeszcze była close beta.
Mhm.
Dostałem kod tam z tej strony CD Action, tam rozdawali, chyba mieli, nie wiem, ileś tam tysięcy tych kodów. No i się załapałem, bo tam kolega mówi, że to jest taka fajna gierka o czołgach.
No i rzeczywiście fajna gierka, spodobała mi się i moje pierwsze walki wyglądały tak, że nawet nie wiedziałem, do czego ta złota waluta jest, nie? Jak pojechałem tym całym Licht Traktorem do bitwy, kupiłem sobie złote pociski, wtedy jeszcze tam Wargaming codziennie dawał 250 złota tam codziennie dla każdego gracza.
Mhm.
Ja to złoto zamiast na premium przeznaczyć i uzbierać, to po prostu nie wiedziałem, do czego to jest i sobie kupiłem złote pociski na nim nawet. No.
Mhm.
<laughs> Że wiesz, tak moje pierwsze bitwy wyglądały. Ogólnie matchmaking wtedy strasznie kulał. Panzerem 3A, który to jest chyba trzeci tier, tak? Że pamiętam dobrze, bo już dawno nie grałem. Wrzucało na tiery tam naprawdę wysokie, nie mogłeś praktycznie zrobić nic, bo miałeś takie działka strasznie słabe na tym. I było ciężko, nie? No ale jakoś tam się grało i się, prawda, w to wciągnęło.
A w którym momencie zaczęło ci iść tak już sporo lepiej? Nie wiem, coś obejrzałeś, ktoś ci powiedział, czy po prostu zacząłeś sam zauważać?
Nie, no wiesz co, uczyłem się na błędach tak samo, nie? To jest w tych czołgach wystarczy się nauczyć w sumie tak, wiesz, jakieś, nie wiem, mechaniki gry takiej też jak na przykład jaki czołg przeładuje, ile, nie, coś w tym stylu.
Mhm.
O, dostał gość.
No właśnie teraz tak, to było na żywo pokazane, bo właśnie najechałem.
No, ile jaki czołg przeładowywuje, wiesz, jakie ma pancerz, gdzie ma weak spoty, nauczyć się tego po prostu, wykorzystywać to, myśleć logicznie, patrzeć, co się dzieje na mapie, nie wyjeżdżać na pałę i da radę, nie?
<laughs>
Jakoś tam później to wszystko ogarnąć, nie?
No właśnie, dobra, to bo chciałem o to zapytać, jak wyglądały twoje początki w tej grze, to już sam powiedziałeś, że jednak no, tam kilka błędów z tym złotem było, a tak naprawdę teraz już po tych kilkudziesięciu tysiącach bitew, to czy w ogóle jeszcze masz frajdę z gry w czołgi?
Pewnie, że mam frajdę. Na przykład teraz jak przywaliłem temu T57 za 1900, to jest frajda właśnie.
<laughs>
<laughs> No, nie, no oczywiście ta gra, jakby mi nie sprawiała ta gra przyjemności dalej, to bym w nią nie grał, no prosta sprawa. A sprawia mi przyjemność. No WOT ma coś w sobie takiego, że przyciąga jednak. Mimo że mam wszystkie już dziesiątki odblokowane, dalej jakoś mi się chce w tą grę grać, nie?
No tak, to się...
Nie mówię, że tam, nie wiem, robię ileś tam dziesiąt teraz bitew w tej grze, no bo też i czasu nie mam, ale zawsze coś sobie tam zagram, nie?
No tak. Znaczy to faktycznie jest w WOcie coś takiego, że mimo, że po prostu są sytuacje, które nas do szewskiej pasy doprowadzają i nie możemy zrozumieć, na przykład dlaczego to nie weszło, albo przegrywamy wygraną bitwę, to jednak chce się wrócić, żeby no po prostu dograć i zagrać kolejną bitwę lepiej. Dobra, dobij to 7-5, ja już nie będę, dzięki. <laughs> To też było na żywo. To jednak właśnie jest coś w tej grze, że chce się do niej wracać i jednak robić no kolejne po prostu bitwy i wygrywać. Dobra, S100 powinno przyjąć. O,
A, ładnie siadło.
ładnie siadło. A powiedz mi jeszcze proszę, jeśli mogę zapytać, kim na co dzień jest Dyaebl?
Zwykłym człowiekiem. <laughs> Nie no, pracuję teraz, wiesz, wcześniej miałem więcej czasu na grę, bo wiadomo, studia, później po studiach miałem trochę też czasu, bo w poszukiwanie roboty.
Mhm. Ale to.
A teraz tą pracę znalazłem, no i tego czasu nie mam tak za wiele, więc...
A czy ludzie w twoim otoczeniu wiedzą, kim jesteś? Tak, wiesz, tak może trochę brzmi, że taką gwiazdą jesteś wielką, ale no mimo wszystko, no umówmy się, coś sobą w tym światku wotowym reprezentujesz i ludzie jak grają randomy, to cię kojarzą. A czy na przykład właśnie tak na co dzień twoi znajomi wiedzą w ogóle, że jesteś tak dobrym graczem w jakąś grę?
No i tak, bliscy znajomi wiedzą, no. Nie, jakoś nie obnoszę się z tym ani nic, no jak ktoś mnie zapyta, na przykład coś wspomni o grze, no to mówię mu, że też w tą grę gram. No.
Mhm. A powiedz mi, bo tak naprawdę jak popatrzyłem, to też jesteś dość chyba wybredny albo dość przywiązany do klanów, bo Fame jest chyba twoim trzecim klanem aktualnie.
Tak, wiesz co, i poszedłem tam tylko dlatego, że mój kumpel też tam poszedł. Ogólnie ja się poruszam tam, gdzie moi znajomi, tacy starzy, dobrzy, no jeszcze z wcześniejszych gier, więc jestem przywiązany bardzo do moich kolegów, których znam już parę dobrych lat.
A jaki kumpel ma nick?
Puntus. On właśnie jest między innymi właśnie w tym fejmie. A tak to mieliśmy taki swój LOL klan właśnie z takich graczy, kolegów, znajomych wcześniejszych gier, między innymi graliśmy sporo dosyć w Lineage'a, właśnie stąd się większość tych osób znam.
Aha.
Parę też osób znam z IRL-a, prawda, którzy właśnie też grają ze mną w tego WOTA od czasu do czasu.
A czy tam też byłeś tak dobry? Czy tam takim normalnym graczem byłeś?
Lineage'u też, no jakoś mi tam szło, no nie byłem może, wiesz, jakiś mega wybitny, nie, ale nie wiem, czy ktoś kojarzy tą grę, czy nie, no parę razy też to Hero tam się zdobywało, jakieś tam pierdoły, jakieś tam olimpiady. Moje dzikie węże, przepraszam, jeżeli tu jest jakieś... <laughs> No także coś tam się robiło, no wiesz. No i parę osób znam właśnie stamtąd i tutaj założyliśmy taki LOL klan Best Friends Forever.
Czyli. Mhm.
Chwilę w tym klanie byłem, później ten Huntus właśnie tak mu się zachciało grać w CW, czy tam jakieś inne pierdoły, no to poszedłem za nim, no bo myślę sobie, a co tam, też sobie pogram w sumie. No i tak się tułamy po różnych klanach, na razie że zahaczyliśmy się w fejmie już dosyć, no spoko jest, nie mówię, że jest źle. Jak w każdym klanie są ludzie, prawda, fajni, są mniej fajni, no. <laughs> Także wiesz.
A czy grasz może oprócz randomów jakieś CW, ESLA, kompanie, cokolwiek?
No tak, no zdarza mi się, no, grałem w Clan Wary, grałem chociaż teraz nie mam za bardzo też czasu, ale jak mam czas, no to tam sobie zagram coś w tych Clan Warach, kampanię czy coś w tym stylu, nie? Esla też, no tam miałem drużynę, później Tego właśnie z tego fejmu.
Mhm.
Puntusem, tą Polską graliśmy tam coś chwilę. Później właśnie mi zaproponowali, żeby startować w Prolidze. No chciałem spróbować, ale kurde, no sorry, ale <laughs> treningi codziennie, czy tam wiesz, praktycznie codziennie po kilka godzin, no to nie jest nie dla mnie, nie, bo mam za mało czasu jednak na to. Więc sobie odpuściłem to.
A, czyli też jako gracz w sumie taki eslowy byś się spokojnie sprawdzał, bo tam miałeś jakąś przygodę do Proligi iść.
Tak, no coś tam miałem, no może nie tyle tych bitew, co w randomie, nie, to... Ale mimo wszystko coś tam grałem w tego Esla. No.
Mhm.
Nie zawsze wychodzi, czasami wychodzi, czasami nie wychodzi, no to już jest całkowicie inna gra, nie? Nie to co na randomach.
No tak. Bo ostatnio widziałem właśnie któryś chyba Go for WOT, tam był Team Fame, to rozumiem, tam nie brałeś udziału w tej drużynie, w tym składzie.
Nie, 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 z nimi nie grałem właśnie. Tam parę treningów zagrałem, ale doszedłem do wniosku, że to nie jest dla mnie, po prostu, bo za dużo czasu mnie to kosztuje.
Aha, rozumiem.
Wiesz, no i nie miałem po prostu czasu, odpuściłem sobie.
No tak, no bo jednak już granie na poziomie takim pro ligi, no to chyba wiąże się z tym, że to musi się zacząć po prostu robić nasza praca wręcz, a nie hobby.
No tak, no. Tak, dokładnie, no musiałbym sobie robotę odpuścić, a to jest raczej <laughs> odpada, nie?
No to jest ryzykowny krok, jasne. A powiedz mi proszę, jako że już ta bitwa się powoli kończy, ja tak sobie patrzę na nasz kap i tyle. Twój ulubiony czołg, takie typowe pytanie z WOTA w ogóle.
Sporo jest takich.
Mhm.
Dużo by wymieniać.
No z tego co widzę, to masz bardzo dużo bitew właśnie na Godzilli, więc chyba tutaj coś jest na rzeczy. O.
Tak, no to jest fajne właśnie, bo ten czołg jest o tyle fajny, że właśnie możesz sobie one-shotować dziewiątki nawet. No, to jest fajna sprawa na nim, więc lubię takie. Ogólnie lubię bardzo medy. Praktycznie wszystkie dziesiątki, prócz tego nieszczęsnego brytyjskiego. No, nie wiem, jakoś mi nie podchodzi ten czołg specjalnie.
No dobra, no to może weź Batchata na przykład, a ja sobie wezmę to. Tu macie teraz przykład tego, jak zagrał Dyaebl.
Okej.
5 strzałów, 5 trafionych, 5 przebić, 7,5 tysiąca damage'u. <laughs> To tak mniej więcej
No, udało się na szczęście, nie dałem planu. <laughs>
tak to wygląda. Ja zdobyłem trzecią klasę, a ty?
A zaraz ci powiem, bo nawet nie zwróciłem uwagi.
Pewnie druga.
Druga klasa. Mhm.
Dobra, to teraz będzie Batchat w akcji.
Dokładnie.
Zobaczymy, co na medach. A masz w garażu V-kę 7201 za kampanię?
Tak, tylko M60 nie mam z tej pierwszej kampanii, bo jakoś nie grałem.
No i jak ci się podoba ta V-eczka?
Wtedy. Dużo by, no ciężko powiedzieć, nie? Z jednej strony jest fajna, a z drugiej już niekoniecznie. Ten cały czas przeładowania zabija, nie? Trochę. 18 sekund to jest trochę dużo. Ale ogólnie no nie powiem, że jest zła, no. Taka estetyka troszkę inna.
Mhm. No właśnie też tak w sumie, może same setki nie mam, ale jednak jak widziałem potem filmy z Estono, to jednak ono trochę tam chyba ma 16 sekund przeładowania, ale wygar to działko ma, także można trochę się pobawić. Plus przez długi czas ludzie nie wiedzieli w ogóle w co...
Tyle, że ciężko bez złota jest, nie wiadomo, bo tam masz słabą tą penetrację, jak ci na same dziesiątki tam rzuci, czy tam większość, to jest ciężko cokolwiek zrobić, więc trzeba się posiłkować złotem niestety.
No tak. Mhm.
Jasne. Dobra, no miałeś powiedzieć o tych czołgach, może takie dwa lubiane czołgi.
No mówię, ciężko by mi wymieniać. Dużo medów lubię, ogólnie medy bardzo lubię, bo są mobilne, nie można się przemieszczać po mapie, zjawić się tam, gdzie jesteś potrzebny, nie? Ewentualnie się wycofać, jak jest jaka taka możliwość, nie? Czy taka potrzeba nawet. Także wiesz.
A co sądzisz, bo teraz mi to przyszło do głowy, bo jak kiedyś się spotkaliśmy na randomie przypadkiem zupełnym, to byłeś w WTE 100. Twoje zdanie na temat tego czołgu.
Przed tym nerfem lekkim, który był właśnie tam, zabierali mu hapsa, zabrali mu działkę podczas ruchu wieżyczką. To był naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocny czołg. Teraz troszkę go zbalansowali, teraz trochę to wygląda inaczej. Te 200 hapsa zabrane robi swoją robotę, no i tak samo to skupianie działka jest. Nie możesz sobie teraz tak strzelać, wiesz. Jakbyś, nie wiem, grał w Counter Strike'a powiedzmy, czy w coś, nie?
Ale nie uważasz, że jednak czołg, który potrafi na magazynek zbić każdy czołg i jeszcze mieć dwie pestki, to jest trochę...
Tak, to jest jego zaleta, nie? Ale wiesz, na nie wszystkie mapy to się, wiesz, sprawdza, nie? Bo niektóre mapy są takie, że ten wutek nie ma się za bardzo gdzie ustawić, a jak wystrzela już te kulki po prostu, albo nie wiem, wyskoczy na niego więcej niż jeden czołg, to on jest praktycznie w dupie. Jeszcze, wiesz, z heków dostaje dosyć solidne buły, także jak widzicie takiego WTK, no to tylko heki ładować i w niego, w ten cybant mu walić, tą osłonkę tego działa.
Mhm.
No i praktycznie tam sieczkę się mu robi z tej załogi, więc on jest bezbronny. On jest dobry, jeżeli go nie wykryjesz, albo jeżeli, nie wiem, wyskoczy komuś na flankę i wypakuje magazynek, ale jeżeli na taką wymianę, nie wiem, jeden na jeden w sensie takim, że no gdzieś ktoś się kryje za jakimś nasypem i wychyla tylko tam kawałek wieżyczki i strzela do niego, on stoi i też strzela, no to już nie jest tak ten. No trzeba wiedzieć, jak tym grać tak samo. Na pałę wiadomo, jak się wyjedzie, no to się szybko kończy przygoda tym czołgiem.
Czyli twoim zdaniem aktualny stan tego WTK jest mniej więcej taki, jaki być powinien.
Tak, teraz jest mniej więcej okej, no wiadomo, na niektórych mapach ten czołg naprawdę potrafi napsuć krwi, jeżeli jeszcze ma jakiegoś spotera, nie, który mu, wiesz, wykrywa cele, no to wtedy jest przewalony, ale jeżeli po prostu się dobrze do tego podejdzie i dobrze się zagra, no to on praktycznie też nie może co zrobić, więc to jest wszystko zależne od sytuacji, w jakiej się znajduje.
Rozumiem. Dobra, jak tam ci idzie w ogóle w tym mieście teraz?
No na razie muszę tutaj się pilnować, bo mam 3 meda, jestem z T7 jedynką i T54 jest daleko, daleko za plecami moimi, przeładowywuję teraz i nie wiem, no. Próbuję może jakoś wyskoczyć na nich, ale
Muszę chyba zaraz pokazać, jak gra, żeby nie było nudno. Tylko jeszcze spróbuję jak Tigera huknąć.
10 sekund przeładowywuję, więc teraz coś spróbuję.
Żeby widzowie mieli okazję zobaczyć cię na żywo.
Też kurde. No i jestem też, kurde, ten Patton, dobra.
Dobra, otóż.
Jakbym miał wsparcie tutaj jakieś, jakby te medy za mną pojechały, ten T541 i ten potężny T71, to bym tutaj mógł przycisnąć ich, ale na 3 medy się wpakować to nie jest za dobry pomysł.
No poczekaj, Centuriona zaraz postaramy się opanować. 20 sekund jeszcze.
Teraz spróbuję może tutaj podjechać i tego obiekta troszkę przetemperuję.
A powiedz mi też, kolejna sprawa z WOTA, jak oceniasz rozwój tej gry w tej chwili, czyli w 9.0 już wejście modeli HD, no jednak te zmiany.
To ten patch 0.9.0 to jest po prostu porażka, ile tu jest bugów, ale powiem ci tak. Bardzo dobrze, że WG ma w końcu konkurencję, bo się coś ruszyło normalnie i się muszą starać chłopaki.
Mhm.
Bo wcześniej po prostu to jak to wyglądało, no to sobie olewali trochę gracze. Teraz muszą, wiadomo, wydawać, coś się starać, nie? Ogólnie początki WOTA, a co jest teraz, to jest nieporównanie. No, wcześniej nie było mowy o jakimś ESL-u, o jakichś konkursach organizowanych z okazji tam, nie wiem, byle jakiej pierdoły, a teraz po prostu złota można dostać praktycznie za nic, nie?
No złoto może mniej, ale bardziej srebro to faktycznie wpada w...
Troszkę się... A jakieś tak samo eventy czy coś, jakieś promocje na jakieś czołgi. Wcześniej tylko miałeś ten Exbrazy 2, no i ewentualnie na weekend coś tam dawali, jakąś tam pierdołę. A teraz misje, nie misje, no. Znacznie łatwiej jest teraz niż kiedyś, no. Plus te mody, no. Wcześniej nie było żadnych mapek, żadnych celowników, przeładowania czy coś, trzeba było wszystko sobie liczyć. I tak samo patrzeć normalnie na mapkę i przewidać, co tam może siedzieć normalnie. Miałeś wszystko takie same znaczki.
Mhm.
Takie same znaczki miałeś, wiesz, każdy czołg był oznaczenie, a teraz na minimapce masz podpisane, tu jest taki, tu jest taki czołg, no kurde, no.
No właśnie, no bo jednak ja tutaj, tu przyznaję bez bicia, jestem dość młodym mimo wszystko graczem.
Nieporównanie.
Ty jesteś, masz na forum status beta testera, bo grasz od bety, więc możesz powiedzieć właśnie też pod kątem tego, jak ta gra wygląda w tej chwili, właśnie, bo że jak wtedy było trudno albo ewentualnie łatwiej, a mimo wszystko wtedy jak grałeś, ta gra była, tak jak sam mówisz, sporo trudniejsza, ale ty swoje grałeś i swoje robiłeś, no jednak te twoje staty się znikąd nie wzięły. Także czy aktualna wersja gry nie sprawia, że jesteś jeszcze lepszy przypadkiem?
No i się. No te mody, te mapki, to na pewno. Najbardziej mi mapka pomaga, wiesz, bo dzięki temu mogę sobie, wiesz, widzieć jaki tutaj, gdzie, jaki czołg był wykryty i mogę, wiesz, dostosować się do tego, nie? To jest naprawdę, to jest taka pomoc niesamowita ta mapka, że no jeden z lepszych modów.
Mhm.
Teraz już bym chyba, nie wiem, <laughs> ciężko mi było się przyzwyczaić bez niej grać, powiem ci szczerze.
Bo mówisz o tym, że po prostu widać na mapie ostatnią znaną pozycję przeciwnika, tak?
Znaczy, ogólnie chodzi mi o to, jaki czołg jest, wiesz, nazwy czołgów, nie? Przy tych ikonkach. To jest bardzo pomocne. A to, że właśnie jaki czołg gdzie był wykryty, to też jest oczywiście, jak najbardziej.
Aha.
Ale najbardziej mi chodzi o te, wiesz, gdzie jaki czołg jest, nie?
Albo...
W sensie, właśnie, że te nazwy są przy tych ikonkach.
Mhm.
To jest bardzo pomocne.
Okej, rozumiem.
Ajajaj, ściągnęła mi tego. No tutaj nie postrzelałem sobie niestety.
No ja też. A czy chyba w tego Centuriona trafiłem tam blind shotem. No ale 2000 będzie.
Może tego JT-ka jeszcze sobie coś pogryzę.
Ale w sumie ciekawe, jednak drużyna mocna, a tylko 47% szans na wygraną. No, udało się dokończyć.
Sobie pogryzłem.
Ale asa chyba nie będzie, nie? Za tę walkę.
To ty, nie ma takiej opcji. <laughs>
A powiedz mi, bo to mnie zastanowiło, bo ty również grasz, tam kilka bitew zrobiłeś na arcie. Z czego wynika na przykład fakt, że nie masz nawet trzeciej klasy na niektórych czołgach?
Tego, że wiesz, na niektórych czołgach, zanim jak na nich grałem, to jeszcze takich medali nie było, więc dlatego.
Aha, czyli to na przykład, że nie masz, poczekaj, tu sobie szybko spojrzę u ciebie. Bo to mnie właśnie zastanowiło, ale to po prostu wychodzi moja niewiedza.
Wiesz, ja już te czołgi dawno sprzedałem. Na tych artach, które miałem, w sensie tam te 10.
Tak, okej.
tiery, no to porobiłem te M-ki, no tak.
No bo na przykład widzę u ciebie GW Tiger w garażu, 55% wygranych, 1700 expa i nawet nie ma jednego tego, <laughs> no, ani trzeciej klasy, ani drugiej. Także mówię, trochę to dziwne.
No. Tak, no tak jak mówię, no, jak ja grałem na tych artach, to jeszcze emek nie było, różnych medali nie było, a były na przykład jakieś inne, typu właśnie mój ukochany Wittman, którego mi zabrali.
Co było?
Wittman, medal Wittmana, później medal Boltera.
A, i co on robił?
Ale dla mnie zawsze za 7 czołgów on był, a na artach był za czołgów zniszczonych 10.
Bo nie pamiętam. Aha, czyli tak było coś pomiędzy Radleyem Waltersem a specjalistą.
Tak, coś w tym stylu.
Dobra, to ostatnia walka, bierz co chcesz, ja się dopasuję z artą.
Mam zagwozdkę ma, a wezmę sobie tego. Gdzie to jest?
<laughs> Gdzie to jest? Tak? A właśnie tego im brakuje do tego, do eksperta.
Bardzo fajny met. Bardzo mi się podoba na nim gra. Depresja działka po prostu tutaj robi robotę. No i ten czas przeładowania 6,6.
No niestety jakoś, ale mało osób go ma, szczerze mówiąc, i brakuje mi go na randomach po drugiej stronie.
No może się kiedyś spotkamy.
<laughs> Oby nie, ja tylko chcę cię w swojej drużynie. Raz, mówię, raz cię spotkałem na tym, na Zatoce Rybackiej i bitwę musiałeś wyciągać tym wutekiem, także dobrze było.
Okej. <laughs>
O, klasztor, może być.
No nie zawsze się tak wydaje, nie zawsze się tak udaje, wiesz, czasami padam jako pierwszy.
Bywają i takie sytuacje.
Niemożliwe.
A jednak. <laughs> Wiesz, jak czasami testuję sobie jakieś, wiesz, głupie taktyki, moje nowe pomysły, gdzie by tu jechać, jakąś miejscówkę wypróbować, czasami nie wychodzi.
Ale co jest ciekawe, dwie bitwy i nikt nie zwrócił uwagi, że jesteś w grze. Coś chyba dziwna pora jest.
Niesamowita sprawa w ogóle. <laughs>
<laughs> Nikt się nie dziwi, że masz chyba status takie mocno zhakowane. A powiedz mi jeszcze odnośnie samego Fame. Dołączyłeś tam bo kolega poszedł, tak sam mówiłeś, ale interesuje mnie, bo jest tak czasem, wydaje się, że takie bardzo mocne klany, właśnie typu Fame, bo teraz jesteście chyba jednym z najlepszych klanów w Europie.
Tak.
Czy to nie jest tak, że skupiają osoby, które mogą być bardzo zadufane w sobie, powiedzmy tak ogólnie mówiąc, bo tak już parę z tym spotkałem, że na przykład ktoś z klanu mocnego po prostu potem wyzywa, bo on uważa, że jak jest fioletem, to absolutnie nikt nie ma prawa w ogóle go ani uderzyć, ani przebić i tylko on musi wszystkich zabijać. Jak to w Fejmie wygląda?
Wiesz co, są też takie osoby, nie? Ale to w każdym klanie praktycznie tam jest. Można by na palcach jednej ręki policzyć klany, w których takich ludzi nie mają i pilnują, żeby takich ludzi nie mieć, nie? Jakoś, nie wiem, jakieś środki ku temu przedsiębiorą, żeby właśnie czegoś takiego nie było w ich klanach. No tak jak mówię, no. Tam parę osób jeszcze zanim poszedłem do tego klanu znałem, bo grałem z nimi, nie wiem, Super Six te turnieje, czy tam Easy Eighty. Zdarzyło mi się parę razy, więc znałem parę osób i to są spoko osoby, nie? Ale oczywiście zdarzy się tak, że są i tacy.
Mhm.
I tacy trafią.
Ale przyznam uczciwie, że ty jako osoba, która, tak jak już mówiłem kilka razy, no jesteś bardzo mocnym zawodnikiem, jesteś też chyba nad wyraz skromny, bo tak, ani w czasie, kiedy się umawialiśmy na ten wywiad, to mówiłeś, że nie bardzo widzisz w ogóle sens tego wywiadu, bo są chyba osoby ciekawsze od ciebie, że pewnie nie będziesz miał co mówić, no ale mimo wszystko chyba no warto pogadać z takim kimś jak ty.
No tak.
Więc jakby skąd taka niechęć do tego, żeby...
No nie wiem, to już twoje zdanie. Nie wiem, nie lubię rozgłosu. <laughs> Wolę pozostać anonimowy.
Aha. No nikt nie jest anonimowy, nawet no, łącznie z tym, że podajesz datę swoich urodzin na forum, więc za w sumie
<laughs> No właśnie. No to jeszcze tam pół biedy, nie?
3 tygodnie masz urodziny.
<laughs>
To jest taka kolejna ciekawostka, że się spotykamy w sumie na parę dni przed twoimi urodzinami.
No, możesz mi wysłać jakiś prezent. <laughs> No oczywiście.
Ja? To niech ci widzowie wyślą.
<laughs>
Ale chyba golda ci nie brakuje, co?
Nie, nie, akurat tego mi nie trzeba i tak samo mam, wiesz, dni premium, wykorzystałem to, że jeszcze jak miałem czas właśnie ten, to wykorzystałem to, że w tym całym War Thunderze, czy, przepraszam, War Thunderze, World of War Tanks, można było zdobyć sobie te żetony i tam trochę nastukałem tego, także.
Aha. A no tak, tam była opcja, faktycznie. O, wutek pełny. Jakby tak dobrze wpadło, to wutek będzie pusty. Jeszcze chwilę. Dobra, poleciało. Ale nie trafiłem w WTK. Matko i córko.
No shit happens.
Ale coś w tym jest, no gościu stał przez 3 sekundy w jednym punkcie i jak strzeliłem, to się właśnie ruszył, no.
<laughs> Takie życie. O kurde, nie widzę go, bo mi zasłania maluszek. Teraz go widzę. Się schował.
Czyli mówisz, że ogólnie starasz się unikać sławy, żadnych wywiadów tam w telewizji nie udzielasz.
Tak, no bo ja się nie czuję jakiś, wiesz, nie wiadomo kim, no kurde, balans.
<laughs> Nie no, wiesz, no jednak ci najlepsi gracze, czy to Eslowi, czy w jakąś grę, no to są poszukiwani właśnie, żeby wiesz, powiedzieć właśnie kim są, jak to robią. No i część takich osób właśnie chce wykorzystać swoje 5 minut, no bo jednak coś osiągnęli, więc czemu się nie pokazać?
Ale niektórym też brakuje pokory, powiem ci szczerze. Spotkałem paru takich, którym by się przydało. <laughs>
Ale pokory w sensie, że co, że taki fajny jestem i chwalcie mnie wszyscy, czy...
Że właśnie, że sobie myślą, że są nie wiadomo kim, a są właśnie, wiesz.
A są mimo wszystko normalnymi ludźmi.
Dokładnie.
Nie no, to kurczę, wiesz, to fajnie, że spotkać osobę, która mimo, że coś sobą reprezentuje i wie, na co ją stać, to z drugiej strony również wie, że nie jest nikim wyjątkowym, żeby się z tym jakoś niespecjalnie pokazywać, bo to jednak, wiesz, to jest coś, co przyszło, ale może też odejść, tak? Albo też mogą być lepsi od nas, więc tu jak najbardziej słowa uznania za taką postawę.
Oczywiście. Dzięki, dzięki. <laughs>
No to widzicie, drodzy widzowie, że są osoby, które, znaczy są tacy, którzy grać nie potrafią i uważają, że są mistrzami i powinni wszyscy wokół nich skakać, a są tacy, którzy wiedzą, że potrafią grać i wiedzą, że to tylko jest taki stan po prostu, o bo tak, bo są dobrzy, robią swoje, ale żeby jakoś jakby z tego coś wyciągać, czy to profity, czy jakąś sławę, to nie. Dobra, ja tu mam problem.
Wyciągać to będzie chyba tutaj trzeba właśnie na tej bitwie. Nie wiem, czy mi się uda, bo mnie zaraz, kurde, tutaj już Conqueror na mnie poluje. Zobaczymy, co się da zrobić.
No ja już tak w sumie całkiem nieoczekiwanie zrobiłem 3000 damage'u.
Podobnie, o, już mnie coś widzi, kurde. Pewnie ten luf. Środka. To zaraz dostanę od arty. Pęcka.
To może nie dostań.
Kurde, no fajnie by było, jakby ta T57 padła.
No jak ją zaświecisz, to ma szansę.
O, kurde, mały.
Poradzisz sobie? O, dobra, jest T57, dobra, to ja się nim zajmę.
Tak, kurde, jeszcze T57 mi wyskakuje.
T57 moja.
No, zaraz mnie zapierdzieli właśnie, niestety.
Kurde.
Tego małego się nie spodziewałem.
A, crap. I coś, zostaliśmy AMX? Aha, dobra. Mocny skład nam został.
No.
No, zostałem sam. I teraz będzie pokaz odbijania...
No to robisz koło Banowa.
A teraz będzie pokaz odbijania pocisków. Uwaga. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. A, przebił mnie raz, skubaniec. Drugi raz mnie przebił. Trzeci raz.
Dasz radę.
<laughs> Hahaha, ding! <laughs> Ding, ding, ding. <laughs> Haha, nie trafił. No.
Chyba... A nie, jeszcze miał jedno.
Jeszcze jeden. Raz się zdziwił jakiś AMX chyba 1390, który przyjechał na mnie i na 6 pestek 4 zdingował od przedniej płyty, jedną nie trafił i jedną gdzieś mu chyba poszła w kosmos i go potem ubili.
To na pewno Wargaming ustawił ten mecz.
<laughs> Nie no wiesz, ten czołg ma z przodu 152 mm pancerza,
Nie no, śmieję się, wiadomo, nie? Prosta sprawa.
także było, nie było. Dobra, zrobiłem pierwszy damage w drużynie, ty drugi, może być.
<laughs> Jesteś lepszy.
Dobrze, Dyaeblu, jeszcze miałem powiedzieć, zapytać, bo o tym mówiłeś, ale przed nagraniem, skąd się wziął twój nick? To taka jeszcze na koniec.
Jestem wielkim fanem twórczości Andrzeja Sapkowskiego i stąd się wziął mój nick. Dokładnie z opowiadań o Wiedźminie.
Nie, cicho, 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 nie mów, nie mów, dobra, nie mów, niech sobie ludzie sprawdzą, kim był Dyaebl w twórczości Sapkowskiego.
Nie był nikim, to jest tylko słowo. <laughs>
Aha, dobrze, no to niech znajdą, gdzie wystąpiło i w jakim kontekście. O, tak będzie trudniej. Dobrze, naprawdę bardzo ci dziękuję za to, że poświęciłeś chwilę. Jesteś zarobionym człowiekiem, jak sam mówisz, plus no, musisz grać randomy, żeby te staty trzymać. Także fajnie, że wpadłeś na te trzy bitwy. Dzięki ci bardzo i mogę ci życzyć tylko powodzenia i dalszego rozwoju, bo w sumie tylko sky is the limit. Jak wczoraj pokazał Raging, można zrobić 65 tysięcy WN8, także tego ci życzę w każdej bitwie.
Dzięki wzajemnie, nara.
Dzięki, do następnego. Cześć.
Czołem.